Czy wiesz, że sposób, w jaki łączysz jagody z innymi produktami, może mieć znaczący wpływ na Twoje zdrowie? Niektóre kombinacje mogą nawet zwiększać ryzyko chorób, takich jak rak i demencja. Z drugiej strony, istnieją kombinacje, które mogą maksymalizować korzyści płynące z tego superfood. Dziś odkryjemy trzy najgorsze i trzy najlepsze kombinacje z jagodami. Zostań ze mną do końca, aby dowiedzieć się, jak te proste wskazówki mogą odmienić Twoje zdrowie. Jestem dr. Josef, Twoim przewodnikiem po zdrowszym życiu, a dziś porozmawiamy o jagodach, małym owocu o wielkich korzyściach. Zanim zaczniemy, sprawdź, czy już subskrybujesz kanał, aby nie przegapić żadnej cennej wskazówki dotyczącej zdrowia. Kiedy przygotowujemy nasze posiłki, zazwyczaj martwimy się o smak i harmonię składników, prawda? Ale bardzo ważne jest, aby pamiętać, że nie zawsze te kombinacje, które wydają się pyszne, są dobre dla zdrowia. Niektóre produkty, gdy są spożywane razem, mogą niwelować swoje korzyści lub nawet powodować negatywne skutki dla organizmu. Dzieje się tak, ponieważ każdy produkt ma unikalny profil odżywczy, a sposób, w jaki te składniki odżywcze wchodzą w interakcję, może bezpośrednio wpływać na nasze zdrowie. Dziś skupimy się na jagodach, owocu pełnym przeciwutleniaczy i składników odżywczych oraz na kombinacjach, które mogą być korzystne lub szkodliwe. W jaki sposób najbardziej lubisz spożywać jagody? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Odżywianie to zawsze bardzo ważny temat dla naszego zdrowia. Dlatego na ograniczony czas zostawię cyfrową książkę przypiętą w pierwszym komentarzu na temat 50 produktów przeciwnowotworowych i jak mogą chronić Twoje zdrowie. Pobierz ją teraz i zacznij zmieniać swoją dietę już dziś, aby żyć dłużej i szczęśliwiej. Pierwsza zła kombinacja to jagody z ziemniakami. Może to wydawać się nieprawdopodobnym wyborem, ale łączenie jagód z ziemniakami nie jest najlepszym pomysłem, a za tym stoi naukowe wyjaśnienie. Ziemniaki są bogatym źródłem skrobi, która może zakłócać trawienie innych produktów. Kiedy są łączone z jagodami, które są znane ze swoich potężnych przeciwutleniaczy, skrobia z ziemniaków może spowalniać wchłanianie tych korzystnych związków. Oznacza to, że Twoje ciało będzie miało trudności z pełnym wykorzystaniem wszystkich korzyści przeciwutleniających jagód, takich jak ochrona przed uszkodzeniami spowodowanymi przez wolne rodniki i redukcja stanów zapalnych. Ponadto częste spożywanie ziemniaków, zwłaszcza w dużych ilościach, może powodować skoki poziomu cukru we krwi, co należy unikać, szczególnie u osób z predyspozycjami do problemów metabolicznych, takich jak cukrzyca. Dlatego, gdy spożywasz ziemniaki razem z jagodami, minimalizujesz pozytywne efekty owocu. Aby zapewnić pełne wchłanianie przeciwutleniaczy z jagód, lepiej trzymać je z dala od produktów bogatych w skrobie, takich jak ziemniaki. Pierwsza dobra kombinacja. Jagody z jabłkiem.
Z drugiej strony, połączenie jagód z jabłkiem to doskonały wybór dla tych, którzy chcą maksymalizować korzyści z obu produktów. Zarówno jagody, jak i jabłka są bogatymi źródłami błonnika, przeciwutleniaczy i witaminy C, co sprawia, że ta kombinacja jest prawdziwym sprzymierzeńcem zdrowia. Kiedy są spożywane razem, moc przeciwutleniająca jagód łączy się z flawonoidami z jabłek, tworząc skuteczną barierę przeciwko wolnym rodnikom, które przyspieszają starzenie się i zwiększają ryzyko chorób przewlekłych, takich jak choroby serca i niektóre rodzaje raka. Innym korzystnym aspektem tego połączenia jest to, że błonnik obecny w jabłku pomaga regulować proces trawienia, zapewniając, że składniki odżywcze z jagód są bardziej efektywnie wchłaniane przez organizm. Połączenie tych dwóch owoców ma również pozytywny wpływ na serce, ponieważ oba produkty są znane z obniżania poziomu cholesterolu i poprawy krążenia. Jeśli szukasz zdrowej i smacznej opcji, połączenie jagód z jabłkiem to pewny wybór dla zrównoważonej diety bogatej w składniki odżywcze. Lubisz jagody z jabłkiem? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Nasza druga zła kombinacja to jagody z mlekiem. Chociaż wiele osób uwielbia dodawać jagody do mleka lub jogurtu, to połączenie może nie być tak korzystne, jak się wydaje. Głównym powodem jest wapń obecny w mleku, który może zakłócać wchłanianie silnych przeciwutleniaczy z jagód. Te przeciwutleniacze, takie jak antocyjany, są odpowiedzialne za wiele korzyści zdrowotnych, w tym zmniejszenie ryzyka chorób serca i walkę z przedwczesnym starzeniem się. Kiedy wapń konkuruje z przeciwutleniaczami o wchłanianie przez organizm, zmniejsza skuteczność tych związków. Ponadto mleko może neutralizować witaminę C obecną w jagodach, zmniejszając zdolność organizmu do zwalczania infekcji i wzmacniania układu odpornościowego. Dlatego mieszając jagody z mlekiem, możesz zmniejszać główne korzyści, jakie jagody mają do zaoferowania. Jeśli lubisz łączyć jagody z czymś kremowym, zdrowszą alternatywą są mleka roślinne, takie jak migdałowe lub owsiane, które nie mają tego samego efektu hamującego na przeciwutleniacze i witaminy z jagód. Druga dobra kombinacja. Jagody z bananem. Z drugiej strony, połączenie jagód z bananem to doskonały wybór dla tych, którzy szukają pożywnej i energetycznej przekąski. Banany są bogatym źródłem potasu, niezbędnego minerału do utrzymania równowagi płynów w organizmie i prawidłowej funkcji mięśni. Ten minerał jest szczególnie ważny dla osób uprawiających aktywność fizyczną, ponieważ pomaga zapobiegać skurczom i uzupełniać elektrolity utracone podczas ćwiczeń. Jagody, dzięki wysokiej koncentracji przeciwutleniaczy, zwalczają wolne rodniki i zmniejszają stan zapalny w organizmie, co sprawia, że to połączenie jest nie tylko smaczne, ale także potężne pod względem wartości odżywczych. Kiedy są spożywane razem, naturalne węglowodany z banana zapewniają powolne uwalnianie energii, podczas gdy przeciwutleniacze z jagód chronią komórki przed uszkodzeniami oksydacyjnymi. To połączenie jest idealne na zdrowy przedtreningowy posiłek lub przekąskę, która utrzymuje stabilny poziom energii przez cały dzień.
Zanim przejdziemy dalej, chcę tylko przypomnieć, abyś polubił film i zasubskrybował nasz kanał. Kliknij przycisk subskrypcji, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia. W ten sposób nie przegapisz żadnego z naszych filmów z ekskluzywnymi i cennymi treściami dla Twojego zdrowia. Trzecia zła kombinacja. Jagody z bakłażanem. Połączenie jagód z bakłażanem może wydawać się na pierwszy rzut oka nieszkodliwe. W końcu oba produkty są bogate w składniki odżywcze. Jednak łącząc je, możesz nie maksymalizować korzyści z żadnego z nich. Jagody są powszechnie znane ze swoich właściwości przeciwutleniających, głównie dzięki wysokiej koncentracji antocyjanów, które pomagają zwalczać wolne rodniki i chronią komórki przed stresem oksydacyjnym. Z drugiej strony, bakłażan również ma swoje zalety, będąc doskonałym źródłem błonnika i zawierając własne przeciwutleniacze, takie jak związki fenolowe. Problem pojawia się właśnie z powodu tych związków fenolowych obecnych w bakłażanie. Mogą one zakłócać wchłanianie antocyjanów z borówek, zmniejszając skuteczność korzyści antyoksydacyjnych, jakie oferuje owoc. Oznacza to, że łącząc borówki z bakłażanem, nie będziesz w pełni korzystać z ochronnych i przeciwzapalnych właściwości borówek. Ponadto, pod względem smaku i tekstury, to połączenie może być mało harmonijne, ponieważ bakłażan ma gąbczastą konsystencję, a borówki są naturalnie soczyste. Może to skutkować mniej przyjemnym doświadczeniem kulinarnym. Dlatego, jeśli Twoim celem jest maksymalne wykorzystanie korzyści antyoksydacyjnych borówek, lepiej unikać ich spożywania razem z bakłażanem. Zamiast tego, staraj się łączyć borówki z produktami, które wzmocnią ich korzystne właściwości. Trzecie dobre połączenie. Borówki z owsianką. Teraz przyjrzyjmy się połączeniu, które naprawdę działa. Borówki z owsianką. Jeśli szukasz pysznego i pożywnego sposobu na rozpoczęcie dnia, ta para jest nie do pobicia. Borówki są prawdziwą potęgą antyoksydantów i witaminy C, pomagając wzmocnić układ odpornościowy i zwalczać skutki wolnych rodników. Owsianka z kolei jest funkcjonalnym pokarmem, bogatym w rozpuszczalny błonnik, szczególnie beta-glukan, który odgrywa kluczową rolę w obniżaniu poziomu cholesterolu we krwi i poprawie zdrowia trawiennego. Kiedy te dwa superfoods są spożywane razem, korzyści są wzmocnione. Borówki przynoszą swoje właściwości przeciwzapalne i antyoksydacyjne, chroniąc komórki ciała przed uszkodzeniami, podczas gdy owsianka dostarcza energii na cały dzień dzięki powolnemu uwalnianiu węglowodanów. Ponadto to połączenie pomaga promować uczucie sytości, co oznacza, że będziesz czuć się pełny przez dłuższy czas, zmniejszając pokusę niezdrowych przekąsek między posiłkami. Inną korzyścią tego połączenia jest zdrowie serca. Owsianka jest znana ze swojej zdolności do poprawy krążenia i wspierania zdrowia sercowo-naczyniowego, podobnie jak borówki, które mogą pomóc w regulacji ciśnienia krwi.
Miska owsianki z borówkami to doskonały sposób na dostarczenie błonnika, antyoksydantów i niezbędnych składników odżywczych jednocześnie, promując nie tylko sytość, ale także ogólne zdrowie w sposób efektywny i smaczny. I dotarliśmy do końca dzisiejszego filmu. Teraz, gdy wiesz, jakich połączeń unikać i które są najbardziej korzystne z borówkami, co powiesz na zastosowanie tych wskazówek w praktyce? Borówki same w sobie są już potężnym pokarmem, ale odpowiednio je łącząc, możesz zwiększyć ich korzyści i jeszcze bardziej poprawić swoje zdrowie. Pamiętaj, że sposób, w jaki łączysz produkty na talerzu, może mieć ogromne znaczenie dla wchłaniania składników odżywczych i wpływu, jaki te produkty mają na Twoje ciało w dłuższej perspektywie. Jeśli podobał Ci się ten materiał, nie zapomnij zasubskrybować kanału, zostawić lajka i podzielić się tym filmem z kimś, kto potrzebuje tych informacji. W ten sposób pomagasz większej liczbie osób zrozumieć, jak małe zmiany w diecie mogą przynieść wielkie korzyści zdrowotne. A jeśli masz pytania lub sugestie dotyczące tematów na kolejne filmy, zostaw je w komentarzach. Zawsze czytam i odpowiadam z przyjemnością. Do następnego filmu i kontynuuj skupienie na zdrowym i inteligentnym odżywianiu. Pamiętaj, zdrowie zaczyna się na talerzu.